Witamy w kolejnym odcinku Miasto moje, a w nim. Zachrypnięci jeszcze po wczorajszym meczu. Meczu wielkim, bo pięć zero po raz kolejny Legia demoluje, wygrywa. E, hasłem meczu e, pożegnanie Nikolicia, trzy bramki Węgra. Świetny mecz, moim zdaniem lepiej nie mógł się pożegnać, no i tak jak obstawiałeś ostatnio, miał strzelić trzy bramki, strzelił trzy bramki. Misja wykonana.
No, udało się wytypować wynik <laughs> prawidłowo.
Po meczu salut wojskowy, tak.
Salut. No, przede wszystkim e, trochę, trochę łezka się zakręciła wokół, jak e, Nikolić skończy, schodził z boiska.
Świetna sprawa.
E, na pewno był to taki moment e, mocny emocjonalnie e, i dla niego, i, i w sumie też dla kibiców.
Tak jest.
Ja osobiście jakoś nie, nie byłem za bardzo za, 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 za odejściem nie byłem, ale też nie byłem jakimś mega zwolennikiem tego, żeby został, ale mimo wszystko no, przykro się zrobiło, że to już ten ostatni mecz.
Za odejściem, tak. Wiesz co, ja czuję coś takiego, że wszyscy warszawiacy przyjęli tą decyzję ze zrozumieniem. Koleś zrobił w Legii wszystko, absolutnie strzelił, strzelał bramki każdemu zespołowi ekstraklasy, strzelił tych bramek półtora roku ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć chyba. Nie ma co go blokować w dalszej karierze, niech idzie dalej, niech robi, e, niech robi dalszą karierę, tak jest moje zdanie i, i nie ma jakiegoś wielkiego płaczu po tym. Wszyscy oczywiście są mu wdzięczni za, za to, czego dokonał z Legią. Tu Króla Strzelców, Mistrzostwo Polski, Puchar Polski, Liga Mistrzów. Świetna sprawa. Ale no, e, dalej, dalej mamy po każdym meczu właściwie trzy nazwiska. Nikolić, Radowicz, Odjidja. Świetnie grają, robią świetną robotę. E, no i pojawiają nam się, pojawiają nam się powoli nowe nazwiska. Wczorajszy debiut Szymańskiego. Bardzo dobry mecz, jak go oceniasz?
Znaczy, na pewno wejście takie e, bez kompleksów. E, i spróbował uderzyć i też e, e, miał dobry pomysł na grę. E, no warto też z tych nowych, nowych nazwisk, które są jakoś tam e, plusują w obecnym momencie, to Kazaszwili, tak? Drugi mecz z rzędu z asystą.
Gruzin w końcu dostaje szansę.
Tak, dostaje szansę i drugi mecz z asystą.
Mecz od pierwszej minuty.
E, może to będzie jakiś taki zawodnik, który, który też będzie ciągnął w e, niedalekiej przyszłości tę grę Legii.
Grom bardzo przypomina mi Guilherme. Też jest taki niski, ale trochę chyba mocniejszy fizycznie od Brazylijczyka. E, moim zdaniem e, no, bardzo dobrze zagrał, trochę, trochę za bardzo samolubnie, ale to chyba wynikało z tego, że jeszcze nie do końca jest zgrany z zespołem i, i, i nie czuje trochę bardziej te, te podań i te, te.
No tak, ale już po takim e, okresie od, od wakacji powinien, powinien na pewno dobrze się rozumieć ze wszystkimi kolegami z zespołu. E, pół roku minęło.
No tak, bo to już pół roku właściwie w Legii.
E, no ale przed nami teraz będzie obóz przygotowawczy e, Legii i, i, i to będzie ten okres, kiedy e, trener będzie miał dużo czasu z zespołem i zobaczymy, jak Legia będzie grała po prostu po, po, po tej przerwie zimowej.
No trochę za długa jest ta przerwa. Trochę też się boję o to, że Legia wypadnie z tego super rytmu wygrywania meczy, meczów. Właściwie ponad dwa miesiące chłopaki jadą bez porażki. Same zwycięstwa, jeden remis z Wisłą Płock. Fantastycznie to wygląda. A najbliższy mecz, no to będzie już skokiem na głęboką wodę, Ajax.
Nie, jeszcze wcześniej będzie mecz z Arką.
A, fakty, faktycznie, ale mecz na wyjeździe, ale następny mecz u siebie, gramy właśnie z Ajaxem. No i kurczę, no pytanie, pytanie na ile, na ile ta przerwa nie przeszkodzi w tym, w tym, w tym wszystkim, w przygotowaniach do meczu z Ajaxem.
Mi się wydaje, że może tylko pomóc, a, a na pewno nie zaszkodzi.
W Holandii się gra cały czas, także
No tak, ale, ale no, piłkarze na pewno są zmęczeni, ta przerwa też im dobrze zrobi, mimo że to jest dwa miesiące prawie, to, to ja myślę, że, że, że to tylko pomoże i że ta gra będzie na, e, w lutym e, wyglądała podobnie, jak nie, jak nie lepiej.
kluczowe będzie utrzymanie zespołu, to na pewno, bo już mówi się dzisiaj, że Chińczycy zgłosili się po Prijovicia, nagle możemy zostać bez napastnika. Był problem bogactwa, dwóch świetnych napastników w świetnej formie.
No to jest te, też ten aspekt, że nikt nie płacze za bardzo za Nikoliciem, bo Prijović pokazał, że jest w formie i że może być tym napastnikiem numer jeden, ale, ale mi się wydaje, że, że nawet jeżeli Legia by ich obu sprzedała, co nie wydaje mi się do końca prawdopodobne, to, to, to ściągnie na pewno kogoś, kto, kto też będzie e, tym zawodnikiem, który będzie ciągnął grę. Może nie wykręci takich statystyk jak Niko, ale, ale na pewno no pieniądze są na transfery, tak?
No, będzie ciężko.
I to, i to niemałe, z racji, że dużo zarobili przez Ligę Mistrzów. No zobaczymy, jak to będzie się rozwijało.
Na samych, na samych transferach prawdopodobnie też zarobią. Nikolić nie odchodzi za darmo.
Dokładnie. Nikolić nie odchodzi za darmo, a przychodził za darmo. Tak, więc przychodził za darmo, odejdzie za, za jakieś trzy miliony.
Przychodził za darmo ta, z Węgier. Ta. On na Węgrzech, ja pamiętam jak on przychodził, on na Węgrzech też miał świetne statystyki, też przychodził jako król strzelców swoich rozgrywek.
No tak, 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 tak.
No także wspaniałe pożegnanie wczoraj, wspaniała atmosfera na Legii. Ponad dwadzieścia tysięcy ludzi, ponad dwadzieścia pięć tysięcy biletów sprzedanych. No to też pokazuje, że jednak jeżeli, jeżeli zespół gra dobrze, są ludzie na stadionie i to jest prosta filozofia.
No tak.
Ja sobie nie przypominam, żeby w zimny grudniowy wieczór jeszcze na mecz z ostatnią drużyną w tabeli na Legię naprawdę waliły tłumy. Świetna sprawa moim zdaniem.
Znaczy, na pewno ten stadion się zapełnia w, w momencie, kiedy, kiedy drużyna gra fajną e, piłkę, kiedy są zawodnicy tacy jak Vadis w formie, e, Radowicz w formie, e, w momencie, kiedy jest dużo bramek, no to, to ludzie chcą przychodzić i, i powiem szczerze, że mi to jest e, strasznie, może nie przykro, ale, ale to rozstanie na dwa miesiące z Legią, z, z, z tą drużyną, e, no takie, no czekam z, z, ze zniecierpliwieniem już na ten luty.
Co, co tu robić? Co, co tu robić teraz? No właśnie.
Dokładnie, dokładnie. Teraz cały czas wszyscy czekali do niedzieli, do soboty na mecz Legii, a, a no teraz muszą czekać dwa miesiące.
No to nawet nie mamy czego obstawiać na koniec, więc, więc nie mamy się w co zabawić.
Dokładnie.
No, w, ale nie wiem, może po prostu piszcie do nas, jak waszym zdaniem powinna wyglądać ta zima transferowa w wykonaniu Legii, kogo powinni kupić, na jaką pozycję by się przydały wzmocnienia. Także obserwujcie nas, nasz kanał, piszcie to w komentarzach, subskrybujcie i do zobaczenia na...
Nie wyróżniliśmy jeszcze za ten mecz Arka Malarza, który też zagrał dobre spotkanie.
O, fantastyczne spotkanie, tak.
No to kolejny piłkarz.
Nie popełnił żadnego błędu.
Dokładnie, dokładnie.
No to gratulacje dla Arka Malarza w takim razie. Ze mną był dzisiaj Daniel. Dzięki za, za udział.
Dzięki.
Oglądajcie nas. Cześć.